Dzisiaj wspominamy młodą kobietę poszukującą prawdy, która dzięki cichemu działaniu łaski Bożej stała się świętą i męczennicą. Jest nią Teresa Benedykta od Krzyża, patronka Europy, konwertytka i karmelitanka. Edyta Stein, ponieważ była Żydówką, została deportowana do Auschwitz, gdzie zginęła w komorze gazowej. Miłość do Chrystusa była ogniem, który rozpalił jej życie. Na długo, zanim się zorientowała, została całkowicie zdobyta przez Jezusa. Początkowo jej ideałem była wolność. Edyta Stein przez długi czas żyła doświadczeniem poszukiwania. Jej umysł nie męczył się badaniem, a serce czekaniem. Z namiętnym zapałem kroczyła żmudną drogą filozofii i w końcu została nagrodzona. Zdobyła prawdę, a raczej prawda zdobyła ją. Odkryła bowiem, że prawda ma imię Jezus Chrystus i od tej chwili Słowo wcielone było dla niej wszystkim. Teresa Benedykta od Krzyża z nieba powtarza nam wszystkim słowa, które naznaczyły jej życie. Co do mnie, nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dobrego dnia.